Mam bardzo precyzyjne informacje, nie chciałabym dzisiaj rzucać takiej kwoty. Jest to, po ostatnim moim spotkaniu jest to prawie sto mieszkań. I to są remonty zarówno z środków pozyskanych dzięki abolicji, to są remonty, które uzyskali, które remontujemy z budżetu przeznaczonego na ten rok i są to remonty, które wykonują przyszli najemcy w tym naszym programie Mieszkanie w zamian za remont. Tak, to są oczywiście osoby, które wynajmują, które są na liście mieszkań. To sto mieszkań. W ubiegłym roku, przypominam, także to było sto mieszkań. To jest bardzo duży przyrost, jeżeli chodzi o remontowane mieszkanie pustostanów. Natomiast mam ciągle problem i pewnie problem z remontami tych części wspólnych, bo na to rzeczywiście nam brakuje środków. Ale uznaliśmy, że w tej sytuacji finansowej miasta najpierw przede wszystkim remontujemy mieszkania, lokale mieszkalne, a potem dopiero
Szanowni Państwo, dziesiątego listopada wygraliśmy konkurs. Konkurs ważny dla miasta, ponieważ dotyczy przedszkoli. Zarząd Województwa Pomorskiego przyznał naszemu miastu pięć i pół miliona złotych na projekt upowszechniania edukacji przedszkolnej. Projekt, który będzie dotyczył jeszcze lepszej struktury siatki, ale także edukacji przedszkolnej. Całość zadania finansowa wynosi sześć i pół miliona złotych, czyli wkład własny miasta to tylko milion złotych. Pozostałe pięć i pół miliona pozyskaliśmy w ramach konkursu. O szczegółach tego projektu opowie pani prezydent Krystyna Danilecka-Wojewódzka. Proszę bardzo.
Bardzo się cieszymy z tego sukcesu, ponieważ pisaliśmy ten projekt wtedy, kiedy jeszcze nie wiedzieliśmy, że przedszkola będą bardziej zagospodarowane przez trzylatki, ponieważ nie wiedzieliśmy o tym, że zmieni się struktura oświaty tak, że sześciolatki w większości jednak pozostaną w przedszkole. W związku z tym ten zastrzyk finansowy bardzo poprawi infrastrukturę, wyposażenie, unowocześni przede wszystkim, bo już na tym poziomie dzieci przedszkolnych wymagają oni tego, żeby na przykład umieli kodować. Pokazało się to w przedszkolu trzydzieści dwa, przedszkolu, które weszło w projekt z Samsungiem. Dzieciaki dostały wszystkie tablety i fantastycznie pracują. I nie chodzi o to, żeby ich tylko do tabletów przywiązać, ale żeby rzeczywiście oni nabyli takie umiejętności, które w szkole podstawowej będą sprawiały im tak naprawdę radość i będą bardzo twórcze dzięki temu. Także ten projekt wpisuje się w nasze wzmocnienie przedszkoli, a tym bardziej ważne, że jak wiecie Państwo, przedszkola są zadaniem własnym samorządu i kwota, jaką przeznaczymy co roku z budżetu na przedszkola, to jest dwadzieścia pięć milionów złotych. I to są pieniądze przede wszystkim z naszych podatków. Wsparcie więc infrastruktury przedszkolnej, wyposażenia, zmodernizowania, to jest to, o co się bardzo staraliśmy. Jest, jesteśmy przekonani, że to bardzo dobrze wykorzystamy, a efekty będą widoczne wtedy, kiedy absolwenci tych przedszkoli będą uczniami szkół podstawowych.
Czyli w związku z tym nowe przedszkola nie powstaną.
Nie ma takiej potrzeby, ponieważ my chcemy zmodernizować te przedszkola, które w tej chwili funkcjonują i nade wszystko mieć szansę na to, żeby je w sposób nowoczesny wyposażyć, a nie tak naprawdę, jak najczęściej to bywało, prosić o wsparcie rodziców, plus oczywiście to, co mogliśmy z naszego budżetu samorządowego
Nie ma potrzeby, wystarczy.
Czyli teraz tablety będą we wszystkich przedszkolach?
uczynić.
Zobaczymy.
To, w jaki sposób będziemy chcieli wykorzystywać, na pewno dzisiaj jest tak, że ten tablet rzeczywiście zamiast podręcznika, pamiętajmy, bo to jest taka zasada, a nade wszystko dzieciaki bardzo lubią wizualizować. Doskonale wiecie, że każdy z dzieci ma, każdy z dzieci ma kilka kanałów uczenia się i chodzi o to, żeby jak najlepiej zdiagnozować ten kanał i dać im taką szansę pracy, która najlepiej ich będzie
Pani dyrektor Pluta zna szczegóły.
Także jeszcze tak gwoli jakby wyjaśnienia, te sześć i pół miliona złotych to jest na wszystkie oczywiście gminy, które wchodzą w skład projektu.
rozwijała.
Konkretnie tutaj gmina Kobylnica, jeszcze miasto Ustka, gmina Dębica Kaszubska oraz gmina Słupsk.
My dostajemy dwa miliony.
Ale jakby
Znaczy nie tylko na miasto.
My dostajemy przeszło dwa miliony, tak.
to nie tylko, tak, ponad dwa miliony jest za samo zakres rzeczowy, my jesteśmy jakby
No.
Liderem.
To dziękujemy za to wyjaśnienie.
tak, głównym, głównym.
Proszę.
Cztery przedszkola, tak jak pani prezydent powiedziała. dziewięćdziesiąt pięć miejsc przedszkolnych już zostało uruchomione i wsparcie będzie dedykowane nie tylko na utworzenie tych miejsc, ale przede wszystkim dla, na zajęcia dodatkowe dla, dla dzieci, czyli wszystkie te cztery przedszkola, wszystkie dzieciaczki z tych przedszkoli będą objęte wsparciem w postaci zajęć dodatkowych poza pięciogodzinną tą bezpłatną podstawą programową i będą to również zajęcia specjalistyczne. I wśród takich zajęć to może podam najciekawsze, to między innymi zajęcia dotyczące języka w, języ-, w języku angielskim, czyli nauka języka angielskiego, kompetencje matematyczno-informatyczne, tak jak pani prezydent powiedziała, właśnie z wykorzystaniem narzędzi T I K, zajęcia artystyczno-teatralne i rytmiczno-taneczne, a ze specjalistycznych przede wszystkim terapia logopedyczna, terapia pedagogiczna, gimnastyka korekcyjna, zajęcia kompozycyjno-wyrównawcze, zajęcia z zakresu treningu umiejętności społecznych i takie ciekawe na przykład terapia metodą ruchu rozwijającego Weroniki Sherburne, czy zajęcia terapii ręki. Także ciekawe, które dotychczas nie były prowadzone albo nie mogły być właśnie ze względu na, na ograniczone też środki budżetu miasta. Wkład miasta w postaci w kwocie trzysta dwadzieścia jeden tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych zostanie pokryty środkami w, w postaci nie, w formie niepieniężnej. To znaczy, że będą to po prostu koszty, które ponoszą rodzice na co dzień na sfinansowanie wyżywienia dzieci w tych czterech właśnie placówkach. Stąd jakby no, miasto nie zostanie obciążone, a wiele, wiele zyskamy, czyli i adaptację, i jeszcze pięćdziesiąt, pięćdziesięciu pięciu nauczycieli z naszych przedszkoli zostanie przeszkolonych, zaoferujemy im studia podyplomowe w zakresie właśnie edukacji wczesnoszkolnej, więc projekt naprawdę bardzo taki dla nas.
Teraz chciałem Państwu przedstawić pomysł, który chyba jest wyjątkowy. Nie ma takiego pomysłu jeszcze w Polsce. Chcemy utworzyć w mieście fundusz chodnikowy. Stan naszych chodników i niestety także radni to przetestowali na własnej skórze niedawno, w naszym mieście pozostawia wiele do życzenia. Chcielibyśmy to zmienić. W ramach rewitalizacji mamy taki fundusz w projektach zaplanowany, ale nie ma takiego funduszu miejskiego, który przeznaczałby kwoty, pieniądze, tak jak przeznaczamy na remonty dróg, na remont chodników. I w związku z tym chcielibyśmy radnym przedstawić na najbliższej sesji projekt uchwały dotyczącej poszerzenia strefy płatnego parkowania. Zgodnie z sugestiami mieszkańców, którzy od lat apelują o to, żeby ta strefa na ich terenie została powiększona. Chcemy środki, które zbierzemy z, ze strefy płatnego parkowania, po, po części, w całości, ale za pomocą tego mechanizmu przekazać na fundusz chodnikowy. Fundusz, który sprawi, że z tych środków będziemy remontowali kolejne chodniki, żeby osoby, które płacą za strefę parkowania, widziały konkretne efekty tych opłat. I w związku z tym w naj, na najbliższej sesji przedstawimy taką taki projekt uchwały. Pan prezydent Marek Biernacki oraz pan dyrektor Borecki z I M U przedstawią Państwu szczegóły tej propozycji.
Propozycja, proszę Państwa, dotyczy poszerzenia no, obszar, na którym występują problemy sygnalizowane przez mieszkańców, który sprawi, że strefa powiększy się o pięćset, około pięćset miejsc parkingowych. To jest obszar od ulicy Wojska Polskiego do ulicy Wolności. W sprawie ulicy Mickiewicza już wiele było tej sygnałów ze, ze strony mieszkańców, wszystkie też i podwórka są zapychane w bezpośrednim sąsiedztwie. Jednocześnie chcielibyśmy zmienić czas funkcjonowania tej strefy. Dzisiaj ona funkcjonuje od godziny dziewiątej do siedemnastej. Patrząc na to, jak aktywność jest mieszkańców w centrum miasta i zajmowanie miejsc parkingowych, no, ta propozycja dzisiaj będzie dotyczyła godzin od godziny ósmej do godziny osiemnastej, co w sumie powinno się przełożyć na kwotę no, kilkuset tysięcy, pięćset sześćset tysięcy złotych, które będą dodatkowym dochodem i w całości chcielibyśmy go właśnie przeznaczyć na, na strefę, na fundusz chodnikowy. Konsultacje tej strefy odbywały się już dwukrotnie. Na wiosnę mieliśmy spotkanie w Mechaniku. Około miesiąca temu odbyło się spotkanie w Scopiesie. No i w wyniku tych analiz i spotkań i rozmów z mieszkańcami, którzy, którzy akceptowali to rozwiązanie, bo jedyne co tylko doskwierało mieszkańcom to to, że mieszkańcy mogli parkować do tej pory tylko na własnej ulicy. Teraz będziemy zwiększymy możliwość, aby w przypadku, kiedy nie będą mogli parkować na własnej ulicy, na sąsiednich ulicach też będzie dopuszczone parkowanie mieszkańców, którzy są zameldowani w centrum miasta. Oczywiście trzeba będzie to udokumentować. Także myślę, że z jednej strony uporządkujemy i będziemy zwiększali i też i zachęcali do tego, żeby jednak korzystać z komunikacji zbiorowej. To jest nasz, nasz cel taki ostateczny, a jednocześnie znajdą się środki. Myślę, że będzie większa akceptacja mieszkańców, aby finansować to, co jest, no, doskwiera w centrum miasta i Nie tylko w samym centrum miasta, ale problem z chodnikami. Myślę, że w ten sposób rozwiążemy dwa, dwa tematy.
Panie prezydencie, czy...
Panie wiceprezydencie, ale czy to nie jest tak, że zwalczamy dzielnie problem, który sami tworzymy, bo wiele miejsc parkingowych na chodnikach jest po prostu wyznaczanych poprzez namalowanie białej linii. Proszę się przejść na ulicę Partyzantów, na ulicę Szarych Szeregów, bardzo wysokie krawężniki, płytki chodnikowe pozałamywane, cokoliki przy jezdni, przy chodniku pourywane, więc tak naprawdę tworzymy miejsca i dokładamy sobie pracy.
Tak. No, na pewno w takich miejscach będzie potrzebna korekta. Tutaj zaraz wypowie się pan Borecki na ten temat. To będzie okazja do tego, żeby naprawiać. To oczywiście zgadzamy się, bo są rzeczywiście też przez to parkowanie często te chodniki dobijane, że tak powiem.
Oczywiście, że
To, to jest fakt, ale to będzie podstawa do tego, żeby to gruntownie ponaprawiać. Natomiast wyznaczanie wynika z ustawy. My oczywiście byśmy chcieli to w prostszy sposób robić, chociażby fakt, że na Placu Zwycięstwa trzeba było szachownicę taką wymalować, która nie wygląda zbyt estetycznie, ale to jest niestety, niestety wymóg ustawowy, żeby wyznaczać precyzyjnie te miejsca do parkowania w strefie, bo na, na innych miejscach parkować po prostu nie wolno. A jeśli chodzi o szczegóły, to tutaj
Panie prezydencie...
Pan, pan dyrektor Borecki, proszę bardzo.
jeśli chodzi o chodniki, to
Jeżeli chodzi o ten fundusz chodnikowy, to to, co pani powiedziała, pomoże nam załatwić problem, który od lat nas gnębi, czyli te miejsca wszystkie, które są pozarywane, będzie można wymienić całą nawierzchnię, często obniżyć krawężnik, wzmocnić podbudowę, żeby mogły samochody tam stawać bez ryzyka, że się chodnik zapadnie. W chwili obecnej prowadziliśmy tylko doraźne naprawy w tych najgorszych miejscach, bo nie mieliśmy środków przyznanych, a te pieniądze pozwolą nam docelowo wymienić w poszczególnych ulicach wszystkie chodniki, miejsca postojowe, wszystko to utwardzić, wszystko to wzmocnić, żeby to naprawdę te pieniądze ze strefy były przeznaczone na strefę i na chodniki w mieście.
A o jakiej kwocie w ogóle mówimy?
To jest około miliona, półtorej w zależności od, od, od dochodów ze strefy, jakie będą wypłacane.
Pan prezydent już wspominał.
Czyli to jest ta część, którą miasto dostaje od operatora, tak?
Tak, tak.
teraz może być wzrost, tak, pięćset sześćset.
W tym roku, w dwa tysiące siedemnastym roku była rozmowa, że będzie z nadwyżki, jaka wpłynie z poszerzenia strefy, a w dwa tysiące osiemnastym roku środki mają być przeznaczone, wszystkie, zna, mają, mają być to środki znaczone i przeznaczone na chodniki, z czego będziemy się rozliczali.
To na ile metrów chodnika to starczy?
No tak, znaczy z podbudową sto do stu dwudziestu złotych za metr kwadratowy chodnika wynosi przebudowa. No, trochę wystarczy, naprawdę te pieniądze pozwolą nam w miarę w szybkim czasie wymienić całe centrum miasta.
Trochę wystarczy.